Strony Kinga Kacperska, ci, co, którzy mnie nie znają. Moim gościem jest Magdalena Bójko. Madzia, powiedz mi, co my w ogóle tutaj robimy?
My się tutaj bawimy, ja Was przepraszam za mój głos, ale naprawdę żeśmy tak <laughs> fajnie śpiewali, że po prostu go tracę, czuję, że go tracę. Także była fantastyczna zabawa, jesteśmy w Warszawie. My żeśmy przyjechały, ja przyjechałam z Londynu, dziewczyny są tutaj z Warszawy, tak?
Z Warszawy. Mhm.
Także jest fantastycznie, mieliśmy, mieliśmy fantastyczny trening, a teraz mamy fantastyczną zabawę, e, która kończy się o piątej nad ranem, także <laughs> wybaczcie za nasze potyczki językowe.
Madzia, powiedz mi ogólnie, żeby wszyscy zrozumieli w ogóle, po co jest kręcony ten filmik. Co to jest firma Myadvertisingpays? Dlaczego tu jest w ogóle jesteśmy? Dlaczego tu są ludzie?
Wiesz, powiem Ci, czym dla mnie tak naprawdę jest, jest ten biznes, bo to jest biznes, tak? To już nie chodzi tylko o samą nazwę.
No tak. Zarabiamy online ogólnie, żeby wszyscy wiedzieli, o co chodzi.
E, dokładnie. E, dla mnie ten biznes nigdy nie był kojarzony z pieniędzmi, o tak może bym powiedziała. Zawsze go kojarzyłam z wolnością. I dla mnie tak naprawdę to jest firma, e, fantastyczna firma, która tak, tak naprawdę daje Ci wolność. Więc e, wiadomo, że pracujemy, musimy wykonać jakąś pracę, nie ma nic za darmo, ale przede wszystkim możemy wygrzebać gdzieś tam swoje marzenia i je odbudować i zacząć realizować.
Dokładnie.
I to jest to, z czym mi się kojarzy moja firma aktualnie, tak? Ja mam, e, mamy u siebie, nie tylko mamy, ale też wolne osoby, które chcą spełniać swoje marzenia i, i ja im w tym pomagam. Myślę, że ty też masz swoją jakąś tam grupkę, której pomagasz.
Tak, oczywiście Madzia mi pomogła przede wszystkim, tak?
E,
To jest y,
dokładnie i wiesz, i, i, i to jest to, z czym mi się kojarzy nasza firma, tak?
fantastyczne. Tak. A powiedz mi, y, Madzia, y, co Cię skłoniło w ogóle do, do, do przejścia do Mapy? Jak to w ogóle, co się zdarzyło? Czy jesteś zadowolona, że, że przeszłaś?
Słuchajcie, ja Wam powiem, że moje życie kompletnie się zmieniło. Jestem, jestem mega, mega zadowolona. Natomiast co mnie skłoniło, to um, ja zostałam mamą w pewnym momencie, tak? I, i, i miałam, miałam takie marzenie, żeby spędzać ten najwcześniejszy okres życia mojego synka z, z nim w domu, z nim na podwórku, z nim y, podczas kiedy się bawi, kiedy je, kiedy zaczyna mówić, kiedy zaczyna chodzić.
Po prostu, żeby nie robić ośmiu godzin pracy, tak jak pracodawca, tylko po prostu, żeby być niezależną finansowo, tak?
Kinguś, nie osiem, bo ja jestem z Londynu.
osiem, dwanaście, no to faktycznie.
Kochani, jak pracujecie w U K, to wiecie, jak się pracuje. Nie pracuje się osiem, czasami jest to dwanaście, czasami szesnaście godzin.
Dokładnie.
Ja byłam menadżerem, miałam fajną pozycję, tak? Zarabiałam fajne pieniądze. Natomiast godziny, które spędzałam w pracy, to były przerażające godziny. Czasami było to szesnaście godzin od siódmej rano do, do godziny dwudziestej trzeciej, więc ym, ja tak po prostu nie chciałam. Chciałam spędzać czas z moim dzieckiem.
No dla mamy to jest trudne, tak?
Dokładnie, dokładnie. Nie chciałam, wiesz, wyrzeczeń, a poza tym e, chciałam wiedzieć, jak on się uczy mówić, jak on zaczyna chodzić. Nie chciałam szukać niańki, nikomu za to płacić. Więc widziałam ten potencjał w firmie, tak?
Dokładnie. A powiedz mi, co on Ci ogólnie daje? Co Ci firma daje? Yy, Co byś mogła powiedzieć dla użytkowników, którzy, dla osób, które w sumie jeszcze nie, nie, nie przeszły do nas, tak, do, do firmy, a, a chcą, chcą takiej motywacji, tak, od ludzi. Co byś im powiedziała? Dlaczego?
Dlaczego powinny spróbować?
Dokładnie.
E, ja Ci powiem, co mi daje firma, tak? Co firma mi dała i cały czas daje. E, przede wszystkim dała mi wolność, wolność wyboru. Ja jestem od końca lutego już e, kompletnie bez etatu, a byłam pracującą mamą e, tak na, na pełen etat, więc teraz jestem e, osobą, która spędza czas w domu ze swoją rodziną. Zrezygnowałam z pracy, jestem kompletnie wolna i przede wszystkim mogę spełniać swoje marzenie, które było, no, które było gdzieś tam w zasięgu ręki, ale niestety przez tą pracę na etacie nie mogłam tego zrealizować, tak? Bo mamy tylko dwadzieścia osiem dni urlopu i ten urlop jeszcze musi podpasować naszemu szefowi. Także mogę podróżować, to jest piękne. Ja po prostu biorę walizki, pakuję się, kiedy jest ładna pogoda, do Koszalina i jedziemy nad morze, tak? Ja nie muszę się nikogo pytać, to jest najpiękniejsze. Wolność, przede wszystkim wolność. No i to, że mam takie fantastyczne osoby w teamie, tak? W grupie mamy, rodziny, tatusiów, którym mogę pokazać, jak działa firma, jaki daje potencjał i to, czy skorzystają, czy nie, no to jest ich oczywiście wybór, ale te osoby, które są ze mną, są bardzo, bardzo zadowolone.
A powiedz mi, <clears throat> jakie jest Twoje kolejne marzenie, które spełnisz dzięki M A P?
Wiesz co, moje, to są takie przyziemne marzenia, prawdę mówiąc, bo um, marzymy o tym, żeby się wyprowadzić, żeby mieć większe mieszkanie. Mieszkam w Londynie, jak wiecie, niektórzy z Was w Londynie są takie klitki malutkie, więc chcemy mieć większe mieszkanie z ogrodem.
Tak.
E, chcemy też jeździć. Kolejne nasze podróże to jest Dubaj i Niemcy, e, a już za tydzień jedziemy, przepraszam, lecimy na Mauritius i lecimy na cały miesiąc i tam będziemy również i promować biznes i na cały miesiąc ja lecę e, i będę odpoczywać, tak, bo należy mi się to.
Cały miesiąc. Czyli na etacie tak naprawdę nawet nie mogłabyś sobie pozwolić na to, prawda?
Nie, na etacie byłam, e, mogłam, mogłam polecieć na dziesięć dni maksymalnie, tak, no czternaście, jeżeli się udało to jakoś przedłużyć, natomiast miesiąc, zapomnij, nie, nie było takiej możliwości. A jeżeli miesiąc, chociażby to się nie zdarzyło, to to jest tylko jeden wyjazd na dwanaście miesięcy.
Dokładnie. W każdym bądź razie yy, jestem bardzo wdzięczna Magdzie, bo dzięki Magdzie zarabiam w Myadvertisingpays, tak się nazywa firma, w której zarabiamy online. E, bardzo jej dziękuję za to, e, naprawdę. E, jak również dziękuję mojej partnerce. E, jeżeli Wy chcecie zarabiać tak, jak my zarabiamy, e, i chcecie być wolni finansowo, zapraszam. Możecie zawsze do mnie napisać na Facebooku, e, czy Na maila czy telefonicznie. W każdym razie dziękuję Ci bardzo serdecznie, Magda, za ten wywiad.
Dziękuję. I skontaktujcie się z osobą, która Wam pokazała to wideo, bo to jest bardzo ważne. To nie jest tylko Kinga czy ja, to będą również inne osoby. Więc dowiedzcie się, jak działa firma. My, my teraz bawimy się w Warszawie, tak? My mieliśmy fajne szkolenie, my mieliśmy wczoraj wyjazd limuzyną, Diamenci.
Tak.
E, było fantastycznie, naprawdę wszystko na, na, na super poziomie. E, także znajdźcie osobę, która pokazała Wam to wideo i dowiedzcie, starajcie się dowiedzieć od niej jak najwięcej na temat firmy. Tak i się nie bójcie, bo to jest bardzo ważne, spełniać swoje marzenia.
A teraz idziemy się bawić do białego rana.
Ładnie. Pa, pa, pa!
Pa!